Czasami człowiek, który ma źle ustawiony jakby aparat rozpoznawania dobra i zła, mówi: zgrzeszyłem i co mi się stało? Albo zgrzeszyłem i właściwie nie mam chęci jakby za to żałować. A nie żałuję. Nie. Jak od razu mnie nic nie trafiło, to znaczy, że nie ma sankcji. Natomiast dzisiaj Księga Mądrości mówi, Bóg jest cierpliwy i za każde przekroczenie na poziomie moralnym jest sankcja obliczona w postaci grzechu ciężkiego, ale także w postaci grzechu powszedniego. I trzeba jasno sobie odpowiedzieć, skoro jest grzech, to jest także sankcja. I grzech nie jest jedynie brakiem dobra, ale jest naruszeniem pewnego porządku. Naruszenie porządku polega na tym, że my sami siebie degradujemy, ale także degradujemy innych. I nawet jeżeli nie zostaniemy schwytani na gorącym uczynku, to ta sankcja prędzej czy później do nas dotrze. I tego trzeba być świadomym. Czasami ludzie mówią, Pan Bóg jest taki łagodny, ciągle mówicie, że kocha. Nie, Pan Bóg jest także sprawiedliwy. W momencie, kiedy człowiek popełnia zło, ta sankcja na niego czeka. Czy za życia, czy po śmierci.